Czy wiesz, jaka jest prawdziwa różnica między dojrzałą kobietą, która zdobywa młodszego mężczyznę, a taką, którą on postrzega jedynie jako matczyną postać? To nie jest to, co myślisz, to nie wiek, to nie wygląd, to nie pieniądze. Chodzi o coś bardziej subtelnego. Coś, co większość kobiet robi nieświadomie źle. Jeśli kiedykolwiek czułaś pociąg do młodszego mężczyzny i zauważyłaś, że ja i że jego energia się zmienia, gdy dowiaduje się, ile masz lat, albo byłaś w tej niezręcznej sytuacji, w której czujesz, że musisz coś udowodnić lub zrekompensować, ten film całkowicie zmieni twoją perspektywę. Bo to, czym się dziś z tobą podzielę, zaprzecza wszystkiemu, co dotąd mówiono ci o związkach z różnicą wieku. Po przeanalizowaniu setek przypadków i sprawdzeniu, co naprawdę działa, odkryłam, że kobiety odnoszące sukces w takich relacjach robią dokładnie odwrotnie, niż większość sądzi. Różnica jest tak wyraźna, że kiedy skończysz oglądać ten film, zrozumiesz, dlaczego niektóre próby się udają, a inne kończą się niezręcznymi sytuacjami, które wolałabyś zapomnieć. Prawda jest taka, że istnieje bardzo konkretny wzorzec zachowań, który odstrasza młodszych mężczyzn. I problemem nie jest sam wiek, lecz niewidzialne sygnały, które wiele kobiet wysyła nieświadomie. Sygnały, które krzyczą: jestem niepewna siebie, potrzebuję akceptacji, czy muszę coś udowodnić. Ale zanim pomyślisz, że to kolejna rada typu wyglądaj młodziej lub zachowuj się inaczej, to pozwól, że powiem ci coś, czego nauczyłam się, obserwując kobiety, które naprawdę odnoszą sukcesy w takich relacjach. One nie próbują konkurować z młodością. Oferują coś zupełnie innego, coś, czego młoda kobieta dać nie może. Wyobraź sobie, że jesteś kobietą w wieku czterdziestu pięciu lat, po rozwodzie, z dorosłymi dziećmi, która po latach poświęceń dla innych w końcu ma czas dla siebie. Na spotkaniu towarzyskim poznajesz trzydziestodwuletniego mężczyznę. Od razu między wami iskrzy, ale kiedy rozmowa staje się bardziej osobista, coś się zmienia. On nadal jest uprzejmy, ale ta iskra jakby gaśnie. Co się stało? W większości przypadków nie wiek zmienia dynamikę, lecz reakcja kobiety, gdy uświadamia sobie różnicę wieku. Może zaczyna żartować z siebie, robić aluzję do swojego wieku albo traktować go inaczej. Z większą opiekuńczością, bardziej matczynie. A może przechodzi w tryb imponowania i zaczyna mówić o swoich osiągnięciach i stabilności. Wiesz, co najczęściej robi źle dojrzała kobieta, gdy podoba jej się młodszy mężczyzna? Zostaje opiekunką, nieświadomie traktuje go jak syna, udziela nieproszonych rad, chroni go przed problemami, które sam mógłby rozwiązać, on zbyt bardzo się stara i martwi o rzeczy, które jego zupełnie nie obchodzą. Oto coś, o czym nikt ci nie mówi.
Kiedy tak robisz, aktywujesz w nim instynkt dziecka, a nie pożądanie. Młodszy mężczyzna, który szuka starszej kobiety, nie szuka drugiej matki, on już ją ma. Szuka partnerki, kogoś równego, z kim może nawiązać relację dorosły-dorosły z całym bogactwem i głębią, jakie to niesie. Pomyśl o tym tak. Gdybyś była na jego miejscu, czy pociągałby cię ktoś, kto stale traktuje cię, jakbyś potrzebował opieki? Prawdziwe przyciąganie rodzi się z wzajemnego szacunku, podziwu i poczucia, że druga osoba jest ci równa, a nie mentorką czy opiekunką. Pozwól, że opowiem ci o Marii, pięćdziesięcioletniej kobiecie, którą poznałam jakiś czas temu. Była w małżeństwie przez dwadzieścia pięć lat, rozwiodła się dwa lata wcześniej i znów zaczęła się spotykać z mężczyznami. Poznała Dawida, trzydziestopięciolatka, i na początku wszystko szło dobrze, ale z czasem zaczęła robić rzeczy, które sabotowały ich więź. Za każdym razem, gdy wspominał o problemach w pracy, przechodziła w tryb doradczyni. Gdy chciał podjąć spontaniczną decyzję, tłumaczyła mu, dlaczego powinien to przemyśleć. Gdy wyrażał niepokój, ta miała już dla niego gotowe rozwiązanie. Maria nie rozumiała, że Dawid nie szukał życiowej konsultantki, szukał partnerki. Ale jest coś jeszcze bardziej destrukcyjnego niż postawa matki. To próba kontrolowania relacji od samego początku. To się dzieje, gdy kobieta sądzi, że jej życiowe doświadczenie daje jej prawo do prowadzenia relacji, przewidywania jego zachowań, ciągłego doradzania czy próby kształtowania go według własnych standardów. Nie rozumie, że tym sposobem zabija spontaniczność i tajemniczość. Kluczowe elementy przyciągania. Młodszy mężczyzna lgnie do energii, nieprzewidywalności i ekscytacji odkrywania czegoś nowego. A jeśli ty wszystko już wiesz i kontrolujesz, gdzie miejsce na jego historię? Wyobraź sobie, że za każdym razem, gdy coś zaproponuje sestronie, ty już wiesz, jak się to skończy, gdy chce spróbować czegoś nowego, te po zasadzie masz gotową opinię. Gdy chce zaryzykować, ty już wszystko przeliczyłaś. Jak on się wtedy czuje? Jak w złotej klatce, wygodnie, ale bez przestrzeni na rozwój. I teraz coś fascynującego. Wiele dojrzałych kobiet popełnia błąd, czując się nieswojo z własnym wiekiem. Gdy on pyta o wiek, zaczynają unikać odpowiedzi, żartować nerwowo, zmieniać temat albo robić samokrytyczne komentarze. A co tym komunikują? Że wiek to problem? Że jest się czego wstydzić? Ale kobieta, która odpowiada z naturalnością i pewnością siebie, która nie przeprasza za swoje przeżyte lata, a wręcz potrafi mówić o swoim doświadczeniu z elegancją, staje się natychmiast bardziej pociągająca, ponieważ pokazuje, że czuje się dobrze we własnej skórze. A to poczucie komfortu działa jak magnes.
Pamiętam historię, którą opowiedziała mi jedna z klientek. Była na randce z młodszym mężczyzną i gdy zapytał ją o wiek, odpowiedziała z uśmiechem: mam czterdzieści trzy lata i każdy z nich nauczył mnie czegoś cennego. Nie przepraszała, nie żartowała nerwowo, nie zmieniała tematu, po prostu wyraziła swoją rzeczywistość z klasą. On był zafascynowany, nie jej wiekiem, ale pewnością siebie, z jaką to powiedziała. Teraz powiem ci o innym błędzie, który widuję nieustannie. Obsesja, by wyglądać młodziej. Nie zrozum mnie źle. Dbanie o siebie i inwestowanie w swój wygląd jest jak najbardziej w porządku. Problem pojawia się wtedy, gdy wynika to z desperacji, z gorączkowej próby konkurowania z dwudziestolatkami na ich własnym terenie. Wiesz, co się dzieje, gdy młody mężczyzna wyczuwa, że próbujesz być kimś, kim nie jesteś? Traci zainteresowanie natychmiast. Bo to, co go do ciebie przyciągnęło, to nie była twoja zdolność do udawania młodszej. Ale właśnie te cechy, które przychodzą z dojrzałością, pewność siebie, głębokość, obecność. Młody mężczyzna szukający starszej kobiety nie chce odmłodzonej wersji swoich rówieśniczek. Gdyby tego chciał, byłby z kimś w swoim wieku. On szuka czegoś innego, czegoś, co tylko ty możesz mu dać. Pozwól, że opowiem ci o Carmen, kobiecie w wieku czterdziestu ośmiu lat, która wydała tysiące euro na zabiegi upiększające, by wyglądać młodziej. Zrobiła botoks, wypełniacze, drogie zabiegi na twarz, kupiła ubrania, które noszą dwudziestolatki. Poznała Andresa, trzydziestoczteroletniego mężczyznę, i była przekonana, że jej nowy wygląd go oczaruje. Ale stało się coś dziwnego. Andres był uprzejmy, ale zdystansowany. Później, gdy Carmen przemyślała całą sytuację, zrozumiała, że w tym procesie utraciła swoją autentyczność. Tak bardzo starała się wyglądać młodziej, że zapomniała być sobą. Jej osobowość, naturalna energia, autentyczna obecność zostały ukryte pod maską sztucznej młodości. Oto coś, czego wiele kobiet nie rozumie. Próba zaimponowania mężczyźnie zawodowymi sukcesami lub stabilnością finansową może przynieść odwrotny skutek. Oczywiście dobrze jest być niezależną, odnoszącą sukcesy i mieć ugruntowane życie. Ale gdy to staje się głównym tematem twojej autoprezentacji, gdy bez przerwy mówisz o swojej karierze, nieruchomościach, podróżach, skupiasz się na niewłaściwym aspekcie. Pociąg fizyczny nie opiera się na C V, opiera się na emocjonalnym połączeniu, na tym uczuciu, że z tą osobą życie staje się ciekawsze. Twoje osiągnięcia mogą wzbudzać szacunek, ale ale niekoniecznie pożądanie. Pomyśl z jego perspektywy. Jeśli każda rozmowa zamienia się w prezentację twoich sukcesów, jak on się poczuje? Jak na rozmowie kwalifikacyjnej, a nie na romantycznej randce. A jeśli ciągle mu przypominasz o swojej stabilności finansowej, jaki wysyłasz sygnał?
Że twoja wartość tkwi w tym, co masz, a nie w tym, kim jesteś. Wiesz, jaki jest jeden z najsubtelniejszych, ale i najbardziej destrukcyjnych błędów? Nadmierna dostępność, natychmiastowe odpowiadanie na wiadomości o każdej porze, odwoływanie planów tylko po to, by się z nim spotkać, bycie zawsze gotową, gdy on ma czas, ciągłe komplementowanie, pokazywanie, że twoje życie kręci się wokół niego. Może to wyglądać jak miłość czy szczere zainteresowanie, ale on odczytuje to jako brak, a brak nigdy nie jest atrakcyjny, bez względu na wiek. Kobieta, która prowadzi swoje życie, ma własne pasje, jest dostępna, ale nie zdesperowana. Która wybiera, by być obecna, a nie musi, budzi szacunek i pożądanie. Wyobraź sobie, że za każdym razem, gdy on pisze, ty natychmiast odpowiadasz. Gdy proponuje coś, od razu się zgadzasz. Gdy wspomina cokolwiek, ty od razu to zamieniasz w komplement. Jak on się wtedy czuje? Prawdopodobnie przytłoczony, a szczerze mówiąc, trochę znudzony. Bo gdzie jest wyzwanie? Gdzie tajemnica? Gdzie uczucie, że zdobywa kogoś wyjątkowego? Ale jest jeszcze coś bardziej subtelnego, co chcę, byś zrozumiała. Wiele dojrzałych kobiet zamyka się w roli przesadnie poważnej. Wierzą, żeby zasłużyć na szacunek, muszą być zawsze racjonalne, formalne, pod kontrolą i tym samym całkowicie eliminują swoją zmysłową i figlarną stronę. Wiesz, czego szuka młody mężczyzna u dojrzałej kobiety? Nie szuka kolejnej wersji odpowiedzialności i powagi. To już ma. W pracy, w rodzinie szuka kogoś, kto potrafi się śmiać, być spontaniczny, mieć życiową energię, umieć się bawić. Ale z głębią i pewnością siebie, które przychodzą tylko z latami. To właśnie ta kombinacja witalności i dojrzałości jest nieodparta. Nie chodzi o bycie młodzieńczą tatę, ale o bycie pełną życia i mądrości. Pozwól, że opowiem ci o Patrycji, pięćdziesięciojednoletniej kobiecie, która po rozwodzie przyjęła niezwykle poważny wizerunek. Wierzyła, żeby zasłużyć na szacunek zawodowy i jako samotna matka musi zawsze kontrolować siebie i sytuację. Kiedy poznała Roberta, trzydziestosześcioletniego mężczyznę, w ich kontaktach zachowywała tę samą powagę. Pierwsze randki były uprzejme, ale chłodne. Patrycja mówiła o ważnych tematach, wypowiadała się inteligentnie, prezentowała się jako odpowiedzialna i dojrzała kobieta. Ale Roberto czuł się tak, jakby był na spotkaniu biznesowym, a nie na romantycznej randce. Nie było śmiechu, łajsiki i śmiechu, spontaniczności, nie było tej iskry, która sprawia, że dwoje ludzi czuje się żywo razem. I tutaj dochodzimy do czegoś kluczowego. Gra w wymuszoną obojętność.
Niektóre kobiety wierzą, że powinny udawać brak zainteresowania, zachowywać się, jakby on ich nie obchodził, utrzymywać sztuczny dystans emocjonalny, by nie wyjść na zbyt potrzebujące. To ogromny błąd, bo kiedy coś udajesz, to zawsze widać. A to, co on wtedy odbiera, to nie tajemniczość ani niezależność, lecz chłód albo arogancję. Prawdziwa dojrzałość polega na umiejętności okazania szczerego zainteresowania bez popadania w desperację, na zdolności wyrażania emocji bez manipulacji, na byciu autentyczną bez przytłaczania. Kiedy dojrzała kobieta udaje obojętność, zaprzecza jednej ze swoich największych zalet – zdolności do głębokiego i autentycznego emocjonalnego połączenia. Młodzi mężczyźni, przyzwyczajeni często do powierzchownych relacji z rówieśniczkami, uważają tę emocjonalną głębię za niesamowicie atrakcyjną, pod warunkiem, że jest szczera. Teraz pozwól, że powiem ci, skąd biorą się wszystkie te błędy, bo kiedy to zrozumiesz, wszystko inne nabierze sensu. Większość dojrzałych, dojrzałych kobiet podchodzi do takich relacji z przekonaniem, że wiek to wada, którą trzeba zrekompensować. To przekonanie prowadzi je do zachowań, które zdradzają ich własną naturę. Stają się niespokojne, próbując udowodnić swoją wartość, kontrolujące z lęku przed utratą zainteresowania, albo uległe, bo wierzą, że muszą być wdzięczne za uwagę, którą otrzymują. Ale oto prawda, która zmienia wszystko. Twój wiek to nie wada, to różnica. A różnice mogą być niesamowicie atrakcyjne, jeśli je akceptujesz, zamiast z nimi walczyć. Młody mężczyzna, który szczerze czuje pociąg do dojrzałej kobiety, nie szuka w niej kogoś, kto coś rekompensuje. Szuka dokładnie tego, kim ona jest. Kobiety z doświadczeniem, obecnością, głębią i perspektywą życiową, której sam jeszcze nie ma. Pomyśl o tym z innej perspektywy. Co dojrzała kobieta może dać młodemu mężczyźnie, czego nie da mu rówieśniczka? Po pierwsze, spojrzenie na życie wynikające z doświadczenia. Po drugie, emocjonalne bezpieczeństwo, które rozwija się z czasem. Po trzecie, wolność bycia sobą, której młodsze kobiety będące jeszcze w procesie samopoznania często nie mają. Ale co najważniejsze, kobieta, która przeżyła wiele, która pokonała trudności, która uczyła się na błędach i wzrosła dzięki temu, ma emocjonalną głębię, która może być niezwykle pociągająca. Nie chodzi o liczbę lat w kalendarzu, chodzi o życie przeżyte świadomie. Wiesz, jaki jest sekret kobiet, które odnoszą sukces w takich relacjach? One nie próbują nikogo zdobywać. One po prostu są sobą. Nie walczą ze swoją naturą, ten jej celebrują ją, nie przepraszają za swoje doświadczenie. Czynią z niego swoją siłę.
Kiedy kobieta przestaje próbować imponować i po prostu pozwala sobie być autentyczna. Kiedy przestaje konkurować z młodością i oferuje coś zupełnie innego, kiedy akceptuje siebie w pełni i działa z tej akceptacji. Właśnie wtedy staje się naprawdę nieodparta. Pozwól, że opowiem ci o Elenie, czterdziestosześcioletniej kobiecie, która przeszła trudny rozwód i samotnie wychowała dwoje dzieci. Gdy poznała Marcosa, trzydziestotrzyletniego mężczyznę, nie próbowała ukrywać swojej historii, nie udawała kogoś, kim nie była. Po prostu dzieliła się swoim życiem takim, jakie było. Opowiadała o trudnych nocach z dziećmi, o lekcjach, jakie dała jej wytrwałość, o tym, jak odbudowała swoje życie po rozwodzie. Nie mówiła o tym, by wzbudzić litość, ale jako naturalny element swojej historii. I Marcos był zafascynowany. Nie dramatem, ale siłą i mądrością, jaką Elena w sobie miała. Bo młody mężczyzna nie szuka tak lepszej wersji tego, co już zna. Szuka czegoś zupełnie nowego. Szukają kogoś, kto naprawdę jest obecny, kto nie potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia swojej wartości, kto potrafi być sobą i nie przeprasza za to. Pomyśl o tym tak. Jeśli musisz udowadniać, że jesteś atrakcyjna, tracisz swój magnetyzm. Prawdziwa atrakcyjność pojawia się wtedy, gdy ktoś dostrzega twoją wartość bez konieczności jej ciągłego podkreślania. I oto coś pięknego, co chcę, żebyś zapamiętała. Kobieta, która szanuje samą siebie, która dba o siebie z miłości, a nie z desperacji, która pokazuje się taką, jaka jest, bo wie, kim jest, taka kobieta przyciąga niezależnie od wieku, bo emanuje czymś, czego nie da się udawać – autentycznością. To właśnie jest dziś najrzadsze w świecie relacji. Wszyscy próbują być tym, kim myślą, że powinni być w oczach innych, ale kiedy spotykasz kogoś, kto po prostu jest sobą, bez udawania, bez maski, bez potrzeby robienia wrażenia, wtedy rodzi się natychmiastowe połączenie. Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu towarzyskim i poznajesz kogoś, kto nie próbuje nikogo oczarować, nie gra żadnej roli, nie udaje ani więcej, ani mniej niż jest. Po prostu jest sobą. W pełni autentyczna. Jak się wtedy czujesz przy takiej osobie? Prawdopodobnie spokojna, zrelaksowana, szczerze zaciekawiona. Wiesz, jaka jest największa ironia w tym wszystkim? Kobiety, które odnoszą największy sukces w relacjach z młodszymi mężczyznami, to te, które najmniej się starają. One są zbyt zajęte życiem, pełnią życia, by skupiać się na zdobywaniu kogokolwiek. One niczego nie uzupełniają. One dzielą się tym, co już mają, nie próbują wypełniać pustki. One oferują z miejsca spełnienia. I te różnice czuć od razu.
Kiedy dojrzała kobieta żyje w swojej własnej energii, kiedy pogodziła się z przeszłością, cieszy się teraźniejszością i z optymizmem patrzy w przyszłość, ta energia staje się zaraźliwa. Młodzi mężczyźni, często pełni wątpliwości i niepewności, naturalnie lgną do tej stabilności. Ale pozwól, że jasno to powiem, nie chodzi o to, by stać się mentorką czy duchową przewodniczką. Chodzi o to, by twoja obecność była inspirująca. Nie dlatego, że chcesz inspirować, ale dlatego, że sama żyjesz w sposób pełen inspiracji. Kiedy zrozumiesz, że twój wiek to cecha, a nie wada, kiedy przestaniesz widzieć swoje doświadczenie jako ciężar, a zaczniesz je postrzegać jako coś, co cię wyróżnia, kiedy zrozumiesz, że nie musisz z nikim konkurować, tylko oferować coś unikalnego, wtedy wszystko się zmienia. Bo prawda jest taka, że masz coś, czego nie ma dwudziestoletnia kobieta. Perspektywę. Masz jasność co do tego, czego chcesz, a czego nie. Masz pewność, która przychodzi z przejściem przez życiowe burze. Masz spokój osoby, która już nie musi niczego nikomu udowadniać. Pomyśl o tym tak. Młoda kobieta może być piękna, zabawna, inteligentna, ale czy potrafi dać głębię kogoś, kto naprawdę żył? Czy może dać emocjonalną stabilność osoby, która nauczyła się zarządzać trudnymi momentami? Czy może dać wolność, którą ma ktoś, kto już nie musi się odnajdywać? I właśnie to jest tym postulat. Kiedy to w pełni zaakceptujesz, staje się niesamowicie pociągające. Młody mężczyzna, który czuje się przyciągany do ciebie, nie szuka matki, nie szuka mentorki, nie szuka nastolatki w przebraniu. Szuka kobiety z obecnością i prawdą. Kobiety, która nie potrzebuje zewnętrznej akceptacji, by czuć się wartościową. Szuka kogoś, kto może go czegoś nauczyć, nie z pozycji wyższości, ale przez wspólne doświadczenie. Kogoś, kto pokaże mu emocjonalne głębie, których sam jeszcze nie odkrył. Nie dlatego, że jest starsza, ale dlatego, że żyła intensywniej. Pozwól, że opowiem ci o Adrianie, pięćdziesięciodwuletniej kobiecie, która zwiedziła świat, miała udaną karierę, wychowała dzieci i pokonała ciężką chorobę. Gdy poznała Juliana, trzydziestopięcioletniego mężczyznę, nie opowiadała mu o tym wszystkim, by zrobić wrażenie. Po prostu była sobą i to passage kobietą, która naprawdę żyła. Julian był zafascynowany, nie faktami z jej życia, ale tym, jak Adriana była obecna w swoim istnieniu. Bił od niej spokój i pewność, które nie wynikały z arogancji, ale z akceptacji siebie. Gdy mówiła, czuł, że obcuje z kimś, kto naprawdę wie, kim jest. Sedno tkwi w zrozumieniu, że tu nie chodzi o wiek, ale o energię, nie o lata, ale o obecność, nie o nagromadzone doświadczenie, ale o zintegrowaną mądrość. Kiedy kobieta to pojmie, kiedy przestanie walczyć z tym, kim jest i zacznie to świętować, kiedy zrozumie, że jej wartość nie wymaga uzasadnienia, wtedy staje się tą kobietą, którą wszyscy pamiętają, podziwiają i pragną lepiej poznać. Bo na końcu dnia to nie perfekcja przyciąga najbardziej, lecz autentyczność, nie młodość, lecz żywotność, nie brak doświadczenia, lecz lecz świeżość ducha połączona z głębią przeżytego życia. I to, droga kobieto, jest coś, co tylko ty możesz dać. Nie musisz się za to przepraszać, nie musisz tego kompensować, nie musisz tego ukrywać. Powinnaś to celebrować, przytulić i pozwolić, by to stało się źródłem twojego naturalnego magnetyzmu. Kiedy dojrzała kobieta w końcu to zrozumie, kiedy przestanie postrzegać swój wiek jako przeszkodę, a zacznie go widzieć jako swój supermoc, kiedy zrozumie, że to, co uważała za wadę, jest w rzeczywistości jej największym atutem, wtedy zmienia się wszystko. Nie tylko w relacjach, w całym jej życiu.